Na top jeden postanowiłem umieścić ten oto piękny kamienny murek ze względu na jego wspaniałe wykończenie, szczególnie w tym miejscu. Naprawdę murarze się postarali, żeby wyglądał on jak najlepiej. Jest to widać bardzo prestiżowy murek wysokiej jakości, stworzony dla milionerów z dwiema szopami i jednym domem. I znalazł się tu też na pierwszym miejscu dlatego, że jest to jedyny kamienny murek na murowance. Na drugim miejscu zakwalifikowaliśmy jedyny metalowy płot na murowance. Jest to płot zrobiony z prawdopodobnie żelaznego drutu przeplana-, przeplatanego w kształcie X-a. Wygląda to naprawdę nieziemsko. Jest to szok mody dwudziestego wieku. Naprawdę taki płotek jest bardzo prestiżowy. Wydaje mi się, że w tym domu mieszka jakiś burmistrz tej wiochy, czy, czy prezydent, nie wiem, nie znam się. Ale wracając do samego płotka, metal, drewniane bale dodają mu jeszcze więcej takiego luksusu, takiej, mm, zapomniałem słowa, elegancji, dokładnie elegancji mu dodają te drewniane bale, które też są owinięte jeszcze kawałkiem tego metalowego drutu. Ten płot na pewno, ten mur na pewno zasłużył na drugie miejsce. Ostatnie miejsce na podium naszej topki zajął ten oto piękny biały płot. Warto dodać, że jest to jedyny biały mur na mapie Murowanka. Dodatkowego ym, wyglądu takiego, ym, dodatkowej indywidualności temu płotowi dodają wplecione słoneczniki, prawda? Ten płot, no, Makłowicz by się nie, nie powstydził, prawda? On, on przy tym płotku by sobie przysiadł z gerami i by mówił e, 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 tak jak ja teraz, prawda? Tak więc kunsztownym, e, prawda, głosem zakończmy już nasze podium. Miejsce trzecie, biały mur.
To żałosne.
Czwarte miejsce naszej topki zajmuje ten oto drewniany mur, który znajduje się przy kościele świętego Dawida z islamu. Jest to bardzo kunsztowny murek, jeszcze w dodatku tutaj wpleciona pięknie róża, nadaje mu tylko dodatkowej kwintesencji i pełni obrazu. Warto też dodać, że belki w płocie są postawione na skos, co dodaje temu płotkowi więcej dynamiki. Wydaje się on taki potężniejszy, taki bardziej dorodny.
A na miejscu piątym ląduje ten oto płot obok pięknego murowanego domu. Jak widzimy, on jest przepięknie wypełniony. No, no, no mucha nie siada, mucha nie siada. Żadne robaczki się przez niego nie przecisną, żaden lisek. Też widzimy, tutaj jest też pięknie pomalowana brama na zielono z piękną skrzynką na listy. Dużo się musiał właściciel postarać, który zapewne też nie żyje, żeby taki płot zbudować. No, moim zdaniem fantastyczna robota. Fantastyczna robota. Przechodzimy do miejsca szóstego, a na miejscu szóstym umiejscowiliśmy ten oto piękny płot. Jak widzimy, no, właściciel tego, tej posiadłości się bardzo postarał. Jest on pięknie wypełniony, kompletnie bez dziur. Wypełnienie jest bardzo gęste. No, no, no żaden kotek, żaden burek się nie przeciśnie przez takie płotki. Tutaj jak widzimy jeszcze na zakończeniach, na kątach są też takie murowane słupy. Pewnie dużo to kosztowało. Tu jest jakaś dziura i trochę zepsute, ale to już nieważne. To pewnie już i tak pewnie ten właściciel nie żyje. Piękne. Miejsce siódme, a na nim ten oto piękny płotek, który łączy dwa style architektoniczne. Jak widzimy, tutaj są style murowany i styl drewniany. Tak, to są profesjonalne nazwy tych stylów i one można sobie wpisać w Wikipedię. Jest tutaj też pięknie wykończone słonecznikami. Te słoneczniki dodają pięknego uroku temu płotowi. Widzimy tutaj też dbałość o szczegóły, pięknie połączony płot z tą stodołą, czy kurnikiem, czy czym wie czym. No fantastycznie. Przechodzimy do miejsca ósmego, a na miejscu ósmym mamy piękny, słomiany płot. Widać, że został tutaj wykorzystany inny, kompletnie inny styl projektancki. Widać, że projektant no, postarał się, naprawdę musiał siedzieć pewnie nocami przed, przy projektowaniu tego płotu. Została wykorzystana tutaj słoma, jak i też takie grube patyki, takie bele. No, kunsztownie, naprawdę kunsztownie. Ja tu jeszcze bym sobie sprawdził. Nie, dobra, tu się kończy już ten murek. Tu mamy taką piękną, otwartą bramę prowadzącą do pięknej posiadłości.
Pięknie tutaj jest też poprzeplatany ten X-a takiego kilkukrotnie. No, porządna konstrukcja, pewno wytrzyma wiele ton. No, wytrzyma wiele ton. Wytrzyma też wiele pocisków. O, widzisz, wytrzymało. Fantastyczny murek. A teraz dziewiątka. Mamy tutaj klasyczny, deskowy płotek z trzema żebrami. Takie tutaj też łączenia piękne. O, widać tutaj nawet no, gwoździe pięknie zostały wbite. Tutaj na rogach też no, wykosztowali się, jest murowano, jest murowany kąt, przepiękny.
Na ostatnim dziesiątym miejscu zakwalifikowaliśmy w naszej opinii najgorszy murek na murowance. Jest on wykonany w całości z patyków, beznadziejnie powbijany, żadnego kunsztu, żadnego przemyślenia, po prostu tak na szybko, żeby tylko był, żeby tylko się odgrodzić w jakiś sposób. No naprawdę strasznie niestarannie zrobione, strasznie biedne, tutaj nawet się załamał. Żadnych gwoździ, żadnego spoiwa, nie wiem, po prostu załamuje prawa grawitacji. Wygląda, jakby to robiła osoba, która rozbiła się samolotem na środku wyspy, w której mieszkają kanibale, yy, i zbudowała go z patyków, tak jak widzimy tutaj. Naprawdę najgorszy murek, naprawdę nie chciałbym mieć takiego, wstydziłbym się, gdybym taki posiadał. Nie wiem, co myśli osoba mieszkająca w tym domku. Naprawdę najgorszy murek.